Obchodzimy dzisiaj 8 maja 70. rocznicę zakończenia II wojny światowej na kontynencie europejskim. Kapitulacja Niemiec podpisana została właśnie w tym dniu. Zakończył się koszmar sześcioletniej dla Polaków męki, śmiertelnego zagrożenia ludności cywilnej. Na Dalekim Wschodzie ta wojna zakończyła się dopiero we wrześniu 1945 roku kapitulacją Japonii w dniu 2 września. Była to najbardziej krwawa wojna w historii świata. Objęła ona swoim zasięgiem dwa razy więcej ludności i 5 razy większy obszar działania niż wcześniejsza wojna nazwana pierwszą. Zaangażowała ona w swoją orbitę 80% ludności świata i wszystkie zasoby ludzkie, materiałowe, finansowe państw walczących. W 1939 roku zostało zniszczone w 60% nasze miasta, jak i również o 90% miasta wojewódzkie. Niemcy w tej wojnie stosowali terror wobec ludności cywilnej. Prowadzono od 1939 roku aresztowania, przesiedlania, obozy pracy przymusowej, obozy koncentracyjne, rozstrzeliwania czy zagładę całych miejscowości, jak to w naszych okolicach Szarajówkę, Sochy, Pardysówkę, Majdan Nowy i inne. Stosowano na szeroką skalę odpowiedzialność zbiorową. Mimo stosowania takich barbarzyńskich metod zastraszania, naród polski nie rezygnował przez te 6 lat z otwartej walki. Walczyliśmy w kraju i za granicą, na wszystkich frontach Europy, w walkach partyzanckich, w stosowaniu sabotażu, a nawet w spowalnianiu robót. Pomagali nam sojusznicy, ale zbyt późno, bo Zachód z tej katastrofy wyciągał bardzo opieszałe wnioski. Dopiero gdy na froncie wschodnim nastąpił przełom w 1943 roku w bitwach pod Stalingradem i w rejonie Kurska, Niemcy zaczęli się wycofywać na zachód. Ruszyła wówczas pomoc aliantów zachodnich w uzbrojeniu, w sprzęcie dla frontu wschodniego. Zachód dostarczał ogromne ilości broni, amunicji i sprzętu, a było to m.in. 427 tysięcy samochodów, 22 tysiące samolotów, 13 tysięcy czołgów, 350 tysięcy ton materiałów wybuchowych, 3 miliony litrów benzyny lotniczej.
Amerykanie i Anglicy prowadzili wojnę, dbając o jak najmniejsze straty w ludziach, gdy tymczasem Sowieci poświęcili miliony swych obywateli w imię swego zwycięstwa. Niezwłocznie, gdy Niemcy zaczęli ponosić klęskę na wschodzie i zostali zmuszeni do odwrotu na zachód, ich sojusznicy, jak na przykład Włosi, zrezygnowali ze współpracy z hitlerowcami i wycofali się z frontu wschodniego afrykańskiego. Potęga Niemiec malała mimo stałego rozszerzania w poborze do wojska coraz to młodszych roczników niemieckich. W roku 1944 do wojska był wciągany rocznik 1927, a więc chłopców 17-letnich, a w następnym już rocznik 1928. Alianci lądowali na kontynencie europejskim, a konkretnie na Sycylii już w 1943 roku, rozpoczynając operację włoską przy pomocy oddziałów polskich, drugi Korpus, nowozelandzkich, hinduskich. One to torowały drogę do Rzymu. W Europie rosła nadzieja, że wkrótce dojdzie do wyzwalania kolejnych państw, to jest Francji, Niemiec i Polski. I tak się stało. 6 czerwca 1944 roku wojska alianckie wylądowały na Półwyspie Bretońskim we Francji. Niemcy musieli przerzucić część swojej armii ze wschodu na zachód. To pomogło wojskom radzieckim w organizacji ofensywy skierowanej z polskich kresów na Lubelszczyznę, Mazowsze i Podkarpacie. Ale zakończyła się ona szybko na odcinku rzeki Wisła, bo zapewne Sowieci uznali, że swoje terytorium już odzyskali i nie potrzeba powstańcom warszawskim pomagać. Władze Polskiego Państwa Podziemnego uznały, że czas początku sierpnia 1944 roku jest najbardziej korzystny dla wszczęcia powstania narodowego właśnie w Warszawie. Powstanie to miało stworzyć warunki do jawnej działalności władz polskich na uchodźstwie, a między innymi delegaturze rządu na kraj. W Powstaniu Warszawskim rozpoczętym 1 sierpnia 1944 roku wzięło udział około 50 tysięcy żołnierzy AK, ale uzbrojenie miało tylko 15% powstańców. Reszta z nich liczyła na zdobycie broni w walce z Niemcami oraz zrzutów alianckich. Powodzenie w walkach powstańczych trwało tylko 5 dni. Później była tylko obrona przed przeważającymi siłami niemieckimi wspieranymi przez formacje najemników, broń pancerną, artylerię i lotnictwo.
11 września obrona powstańców została zacieśniona tylko do rejonu nadbrzeżnego Wisły. Sforsowanie Wisły w dniach od 16 do 21 września oddziały 2. i 3. Dywizji Piechoty I Armii Wojska Polskiego nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. W okresie 63 dni walk poległo i zginęło 18 tysięcy powstańców, a około 25 tysięcy zostało rannych. Straty ludności cywilnej wyniosły ponad 180 tysięcy. Kapitulacja oddziałów powstańczych nastąpiła 3 października, ale na warunkach przewidzianych już w konwencji genewskiej z 27 lipca 29 roku. Powstańców i młodzież skierowano do obozów pracy i koncentracyjnych, a ludność cywilną rozesłano do różnych miejscowości po lewej stronie Wisły. Powstańcy skorzystali z uprawnień przysługujących kombatantom. Na froncie wschodnim od października do 9 stycznia 1945 roku nastąpił zastój i przygotowanie do nowej ofensywy. Wykorzystali to Niemcy, organizując atak na aliantów w Ardenach Zachodnich, gdzie też nie śpieszono się z ostatecznym rozgromieniem wojsk faszystowskich. Ostateczna faza walk wyzwoleńczych rozpoczęła się w styczniu 1945 roku, gdy wojska sowieckie dotarły do Odry, a następnie od Odry do Łaby. A tutaj nastąpiło 7 maja 1945 roku spotkanie z wojskami zachodnimi zmierzającymi w kierunku Berlina. Należy wspomnieć, że 16 kwietnia 1945 roku rozpoczęła się decydująca część walki w rejonie otoczonej stolicy Niemiec z udziałem polskich sił zbrojnych. Bitwa o Berlin trwała od 6 kwietnia do 2 maja. W dwóch naszych polskich armiach wzięło udział 185 tysięcy żołnierzy, 300 dział, ponad 500 czołgów i dział przeciwpancernych oraz 320 samolotów. Po sforsowaniu kanału Hohenzollerów nasi żołnierze obeszli Berlin od zachodu, przebili się przez zewnętrzny pierścień obrony i weszli do stolicy Niemiec. Polacy zdobyli najsilniej bronione pozycje. Zajęto 56 kwartałów miasta, 7 kompleksów zabudowań fabrycznych i 4 stacje metra miejskiego. Na kolumnie zwycięstwa niemieckiej zatknęli polską flagę.
2 maja Berlin skapitulował po samobójczej śmierci Hitlera. Ale walki trwały nadal do 7 maja, kiedy to Alfred Jodl w głównej kwaterze alianckiej w Reims podpisał akt bezwarunkowej kapitulacji. Drugi akt kapitulacji z udziałem marszałka Żukowa podpisano w nocy z 8 na 9 maja o godzinie 0:11, a inni podają, że 0:45. Są też różnice w dacie obchodów święta zwycięstwa nad Niemcami. Całkowite zwycięstwo koalicji antyfaszystowskiej nastąpiło w tej wojnie dopiero 2 września 1945 roku, kiedy to po rzuceniu dwóch bomb atomowych na Hiroshimę i Nagasaki skapitulowała Japonia, ostatni sojusznik Hitlera. W rezultacie tych okrutnych działań wojennych i eksterminacji ludności uległa poważnym zmianom mapa polityczna Europy i świata. Powstały nowe państwa, a granice innych uległy przesunięciom, tak jak u nas w Polsce. Nastąpił rozkład systemu kolonialnego, a jednocześnie zaznaczyły się wpływy władz komunistycznych na sąsiednie państwa europejskie, szczególnie wschodnie. Nowy układ sił, który kształtuje się do dzisiaj w Europie, stwarza możliwość wykluczenia wojny dzięki powstaniu NATO i działania zbrojne nie są już jedynym środkiem rozwiązywania sprzeczności i konfliktu między państwami w nowoczesnej Europie. Bądźmy więc spokojni. Oddajmy hołd wszystkim walczącym o niepodległość oraz tym, którzy niewinnie zginęli w tej barbarzyńskiej wojnie. Dziękuję za uwagę.